Tym razem dosyć nietypowa realizacja, dlatego że zmienialiśmy kolor w samochodzie, jakim jest Opel Mokka. Jest to naprawdę samochód bardzo popularny na naszym polskim rynku. Generalnie samochodów jeździ dużo, mają one swój indywidualny styl i muszę przyznać, że jest to styl naprawdę nietuzinkowy. Natomiast tutaj właścicielka stwierdziła właśnie w związku z tym, że tych samochodów jeździ bardzo dużo na polskich drogach, mało tego, na parkingu u niej stoją trzy tego typu egzemplarze, no i każdy wygląda praktycznie tak samo. Stwierdziła, że potrzebuje trochę indywidualnego charakteru. Tutaj zdecydowała się na folię, która ma taki pryzmat w swojej strukturze, w postaci tego, że pod wpływem właśnie rozszczepienia światła mieni się na taki różowy kolor. Jest to kobieta, więc jak najbardziej trafiony kolor właśnie w kobiece ręce. Natomiast sama folia jest szara. Pod niektórymi kątami wygląda wręcz nawet na białą. Samochód był fabrycznie biały, teraz jest właśnie w takim wykonaniu, jak możecie to zobaczyć. Oczywiście tutaj nie tylko i wyłącznie sama zmiana koloru białego została przez nas zrealizowana, dlatego że chociażby obwódki tutaj wokół szyb w postaci tej listwy była w kolorze czerwonym. I tą listwę również okleiliśmy tu, również stosując folię PPF. Generalnie zależało nam na tym, żeby była jak największa trwałość tych produktów. Folie winylowe niestety nie cechują się zbyt dużą trwałością. Zwykle właśnie folie winylowe są nakładane w ramach takiego dechromingu. Tutaj może i chromów nie było, ale właśnie na taką listwę pierwszym wyborem właśnie byłaby folia winylowa. My wychodzimy z założenia, że warto poświęcić troszeczkę więcej czasu. Warto się postarać do tego, żeby takie elementy były zabezpieczone folią PPF. Jest to folia niczym właśnie do ochrony lakieru, ale przy okazji służy właśnie do zmiany koloru. I tutaj, jak możecie zobaczyć, efekt wyszedł naprawdę rewelacyjnie. Co prawda nie lada wyczynem było zrealizować to oklejenie w niektórych miejscach, dlatego że chociażby tutaj na tej przedniej sekcji mamy dosyć głębokie przetłoczenia. Folia PPF ma swoje limity, ma swoje ograniczenia. Ale z drugiej strony w wprawnych rękach, w rękach doświadczonych aplikatorów folii nie jest nic problemem. Oczywiście to nie znaczy, że udało nam się wszystko okleić tak naprawdę bez najmniejszego problemu, dlatego że tutaj musieliśmy zastosować chociażby wklejki w miejscach, gdzie po prostu brakowało już materiału. No czasami element geometrycznie jest po prostu znacznie większy niż płat folii, który mamy do dyspozycji. Dlatego trzeba tą folię dociągnąć maksymalnie daleko, jak tylko fizyka nam pozwala, a resztę po prostu uzupełnić dodatkowym kawałkiem. Zrobione prawidłowo, takie miejsca praktycznie nie rzucają się w oczy, nie są w ogóle widoczne. Zresztą właśnie wyświetlają Wam się miejsca, w których takie wklejki są zrobione i odpowiedzcie mi sami w komentarzu, czy coś jakkolwiek widać, żeby było nie tak, żeby budziło Wasze wątpliwości. Tutaj postawiliśmy na jakość wykonania, zresztą jak przy każdym zleceniu realizowanym w naszej firmie. Co prawda tu nie tylko skupiliśmy się na tym, żeby zmienić kolor lakieru i zmienić kolor listew, dlatego że dodatkowo wzbogaciliśmy lusterka o folię karbonową. Folia, która tak bardzo imituje karbon, że moim zdaniem nawet go przewyższa swoją strukturą i wyglądem. Tutaj końcówka wydechowa akcesoryjna z prawdziwego włókna węglowego.
No i sami porównajcie, który karbon lepiej odzwierciedla tą strukturę. Generalnie, jeżeli chodzi o folię PPF, naprawdę rynek jest na tyle rozwinięty, że mamy materiały na bardzo wysokiej jakości. Mamy materiały, które rzeczywiście są w stanie lepiej imitować lakier niż sam lakier. Zresztą przykładem będzie również dach, dlatego że ten fabrycznie był czarny. Właśnie z tymi słupkami, to co możecie tu zobaczyć. Dlaczego postanowiliśmy zastosować czarną folię, żeby przykryć czarny lakier? Czarny lakier tutaj niestety jest bardzo niskiej jakości. Bardzo szybko odpryskuje, już były na nim wżery, były na nim osady, których nie da się usunąć. Jest to po prostu zniszczony lakier. Oczywiście samochód ten jest używany. 20 tysięcy kilometrów i już mamy tak naprawdę element do lakierowania. Pomyślelibyście jeszcze 10 lat temu, że takie rzeczy się będą działy z lakierami? No niestety, tutaj lakiery są bardzo niewytrzymałe, bardzo kruche, bardzo nieodporne na jakiekolwiek warunki zewnętrzne. Dlatego folia jest idealnym rozwiązaniem, żeby pozbyć się właśnie problematyczności związanego z delikatnym lakierem. I to właśnie zrobiliśmy na dachu, dlatego że został on odświeżony i jednocześnie nigdy już nie będzie na nim widać żadnych degradacji, bo folia sama w sobie ma takie właściwości, że ciężko jest ją zniszczyć. 200 mikronów grubości, bo mniej więcej tyle właśnie mają te folie. To jest bariera naprawdę bardzo odporna, bardzo wytrzymała na to, żeby śmiało ponad 5 lat jeździć na samochodzie i wyglądać rewelacyjnie, tak jak zresztą możecie to zobaczyć. Folie winylowe niestety już po roku, no w niektórych przypadkach po 2-3 latach wymagają tak naprawdę wymiany. Ale no nie oszukujmy się, koszt realizacji takiej usługi folią winylowym niedużo będzie się różnić od folii PPF. Tutaj dopłacamy tak naprawdę tylko właśnie za materiał. Za materiał wyższej jakości, lepszej klasy, który lepiej wygląda i przede wszystkim jest trwalszy. Ja w swojej firmie nie wprowadziłem nigdy zmiany koloru foliami winylowymi, dlatego że kłóciło się to z moim wewnętrznym zapotrzebowaniem na jakość dla klientów. Ale odkąd wyszły te produkty w postaci właśnie folii PPF do zmiany koloru, stwierdziłem, że tutaj idziemy na całość. Będziemy robić takie realizacje często i będziemy Wam je często również pokazywać. I ta Mokka jest tego przykładem i odzwierciedleniem. I tutaj zobaczcie, że nie musimy mieć samochodu za 500 tysięcy złotych, żeby się pokusić o taką usługę. Samochód w salonie kosztował 90 tysięcy jako nowy. Jest to jeszcze naprawdę fajnie skonfigurowany model, który zarówno i w środku nawiązuje, bo mamy te ala karbony, te oczywiście plastiki, nie ma co mówić. Mamy te wstawki czerwone, które idealnie będą pasować z tym wykończeniem, które udało nam się tutaj uzyskać. Oczywiście dobór folii w tym przypadku jest najważniejszy, żeby również korespondował do całego wnętrza. No bo nie oszukujmy się, jednak otwierając drzwi będziemy mieć biały lakier, ale idealnie będzie się on zgrywać z pozostałą częścią nadwozia. Przynajmniej według nas, wiadomo, to jest wszystko kwestia gustu i opinii. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy również i ościeża drzwiowe okleili. Wszystko jest kwestią dostosowania się do potrzeb klienta i do jego budżetu. Tutaj myślę, że i tak bardzo ciekawie zrealizowana usługa. Jak możecie zobaczyć, zero prześwitów, zero jakichkolwiek niedociągnięć. Udało nam się zaaplikować folię w taki sposób, że rzeczywiście mamy zrealizowaną robotę na 100%.
No i tak to się będzie u nas w firmie odbywało, dlatego jeżeli Ty również zastanawiasz się nad zmianą koloru swojego samochodu, no to wybierz firmę, która ma za sobą zaplecze doświadczenia, ma za sobą projekty bardzo skomplikowane, które wymagają różnych technicznych kombinacji. Tak jak w przypadku tego samochodu. Wydawałoby się, że no tani, łatwy, prosty samochód, a jednak nie. Jest to jedna z bardziej skomplikowanych procedur, żeby okleić tego typu elementy. No, ten przedni zderzak może aż taki trudny nie jest, ale to zejście z tyłu, które właśnie się Wam wyświetla, jest naprawdę wymagające. Czy chociażby oklejenie samych klamek. Folia PPF jest właśnie przez to, że jest taka gruba, jest bardzo skomplikowana do aplikacji. Ale nie będę już więcej Was zanudzał technicznymi kwestiami, bo tutaj no niestety trzeba było samochód dosyć mocno porozbierać, żeby to wszystko zaaplikować właśnie w sposób perfekcyjny, w sposób otulający cały lakier bez jakiegokolwiek prześwitu. Na szczęście możemy spokojnie pokusić się właśnie o taki demontaż i montaż z powrotem w sposób jak najbardziej prawidłowy, ze wskazaniami oczywiście fabrycznymi. W związku z czym samochód tak naprawdę nigdy nie odczuje i nie odczuł, że cokolwiek było z niego demontowane. Jest to jak najbardziej prawidłowa procedura i nie musicie się jako wy, jako właściciele tych samochodów stresować o jakiekolwiek niedociągnięcia. Jeżeli oddacie swój samochód w dobre ręce, będzie on dobrze zaopiekowany i nie ma tu żadnego problemu, że cokolwiek będzie mu groziło. Ja co prawda muszę już kończyć, żeby przygotować ten samochód do wydania, bo właścicielka za chwilę po niego przyjeżdża. Efekt jest naprawdę więcej niż rewelacyjny i sami zobaczcie zresztą, jak wygląda to na zewnątrz. Niestety aura co prawda nie dopisała, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że na słońcu ten samochód wygląda jeszcze lepiej, dlatego że im więcej światła odbija, tym ciekawszy efekt się prezentuje. Oczywiście folie typu kameleon to nie jest jedyny produkt, jaki mamy do dyspozycji. Taka klasyka gatunku w postaci czarnych matów już jest u nas na kanale w wielu projektach, natomiast na pewno docelowo znajdziecie u nas odcinki z samochodami, które będziemy zmieniać spektakularnie. Będą fioletowe, będą szare folie. Naprawdę będą ciekawe projekty, które mam nadzieję, że zainspirują Was do tego, żebyście Wy do swoich samochodów wybrali ciekawy produkt. Jeżeli jesteście zainteresowani, przyjeżdżajcie, zaprezentujemy Wam nasze wzorniki i dobierzemy z Wami odpowiedni produkt. Zapraszam.